Słodki kotek bawił się z pieskiem, skakały razem po trawie, a ich śmiech wypełniał powietrze. Nagle mama kotka przyszła i zabrała go do domu. Kotek był bardzo smutny, czuł się osamotniony, jakby stracił najlepszego przyjaciela. Ale po chwili zrozumiał, że to tylko chwilowe rozstanie. Piesek na pewno wróci, a ich przygody jeszcze się nie skończyły. Kotek postanowił, że będzie czekał, bo prawdziwa przyjaźń zawsze, te to przyjaźń zawsze przetrwa.
Słodkie chomiczki, które zawsze marzyły o wolności, w końcu znalazły sposób, by wydostać się z klatki. Serce biło im szybciej, gdy przekraczały próg. Jednak gdy poczuły świeże powietrze i zobaczyły świat na zewnątrz, nagle zaczęły się zastanawiać, czy naprawdę chcą opuszczać swoje bezpieczne miejsce? Klatka była ich domem, pełnym jedzenia i ciepła. Na zewnątrz czekały nieznane niebezpieczeństwa. Może lepiej zostać w znanym miejscu, gdzie zawsze miały wszystko, co potrzebne? Wolność brzmi kusząco, ale czasem to, co znane, jest najcenniejsze.
O nie, biedny piesek został sam w domu. Próbuje znaleźć sposób, by uciec na zewnątrz. Próbował już wszystkiego, skakania przez okno, drapania drzwi, nawet szczekania na sąsiadów. Nic nie działa. Ale nagle zauważył otwarte okno w kuchni. Z nadzieją podchodzi bliżej, skacze na parapet i bum! Jest na wolności, gotowy na przygody. Jeśli kiedykolwiek poczujesz się uwięziony, pamiętaj o tym piesku. Kliknij like i subka, jeśli lubisz pieski.
Słodkie króliczki, które zawsze biegały po łące, pewnego dnia natknęły się na niebezpiecznego psa. Serce mi zadrżało, gdy zobaczyłem, jak ten groźny zwierzak zbliża się do nich. Ale zamiast panikować, króliczki wykazały się niesamowitą odwagą. Zaczęły skakać w prawo i w lewo, wprowadzając psa w konsternację. Wykorzystały swoją zwinność, by go zmylić. W końcu, gdy pies był już zdezorientowany, one zniknęły w gęstwinie trawy. Udało im się. Bezpiecznie wróciły do swojego zakątka, a ja z podziwem patrzyłem na ich spryt i determinację. To była lekcja, że nawet w obliczu niebezpieczeństwa odwaga i spryt mogą przynieść zwycięstwo.